Dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj pogadamy sobie o lepszym odpowiedniku produktu, o którym nagrywałem film w lutym, w styczniu. To na pewno było po moim viralowym filmie o kwasie ursolowym z ziei. To na bank było potem. Więc to było albo styczeń, to był albo styczeń, albo luty. Aczkolwiek tamten produkt no po prostu był smalcem, tłustym, ciężkim, bardzo okluzywnym produktem. Teraz przychodzę do Was z lepszym odpowiednikiem, który ma ciut lżejszą konsystencję i jest też remedium, jeżeli chodzi o skórę podrażnioną, zaognioną, z rozwaloną barierą hydrolipidową, która wymaga mocnej regeneracji skóry. Jeżeli masz uczulenie na produkty pochodzenia pszczelego, ten produkt dla Ciebie nie będzie odpowiedni. I to trzeba głośno powiedzieć. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. I dzisiaj pogadamy o tym gagatku. Czyli Gorvita maść propolisowa. Ja tutaj mam jeszcze cenę 24 zł. I teraz tak, ten krem, ten produkt kupiłem w sklepie z rzeczami ekologicznymi, czyli herbatki, kosmetyki, jedzenie itd., itd. Takim uogólnionym sklepie ekologicznym. Można ten produkt dorwać w aptece, można ten produkt dorwać online, można ten produkt dorwać wszędzie. I ten produkt może kosztować taniej nawet w aptekach niż w sklepie ekologicznym. No ale ja go zobaczyłem, mówię, Jezu, i on jest, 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 biorę. 24 zł. Oczywiście wersja z witaminą A, E i F też już była polecana. I tutaj również te witaminy mamy. Co nam Gorvita mówi na temat tego produktu? Działanie maści jest związane z właściwościami propolisu, znanymi jako silnie antybakteryjne, dezynfekujące, regenerujące naskórek. Łatwo przyswajalny kompleks witamin A, E i F przyspiesza proces jego odnowy, a naturalna alantoina i pantenol dodatkowo ją odżywiają i nawilżają. Pomocna w wielu problemach skórnych, łagodzi uczucie dyskomfortu wywołane lekkimi podrażnieniami, mikrouszkodzeniami naskórka oraz po ukąszeniach owadów. Reguluje gospodarkę hydrolipidową, czyli ogólnie w całokształcie, jeżeli coś reguluje gospodarkę hydrolipidową, to oznacza to jedno: naprawa. Naprawa BHL. <laughs> Więc to tak można interpretować od razu.
Przywraca skórze elastyczność i witalność. Polecana szczególnie do pielęgnacji skóry zanieczyszczonej, problematycznej, o tendencjach do łojotoku. Maść dobrze się wchłania, nie pozostawia na skórze tłustej warstwy. Zanim przejdę do analizy składu, pokażę Wam konsystencję. No, wygląda dziwnie. Ale słuchajcie, to sobie może dziwnie wyglądać. Ważne, że ma działać. Krótko zwięźle na temat. Po rozprowadzeniu faktycznie ona się lekko smuży, ale jest lekka. Nie jest to smalec, nie jest to tłuszcz. Więc jak najbardziej formuła jest lekka, ale nad wyraz bogata. Czyli otula tą skórę, od razu przynosi jej komfort, ukojenie. Także ja robiłem peeling dłoni kilka minut przed filmem <laughs> i nałożyłem krem do rąk już i tak dalej. Aczkolwiek teraz nakładając tą maść tutaj, to ja czuję normalnie, jak ona się wsysa natychmiast. Raz pojechałem nią koło ust, to była słodka. <laughs> No bo propolis, tak? Aczkolwiek była słodka w posmaku. Nie, nie jadłem jej. W kwali, nie, nie, nie. Nie jadłem, nie żarłem. Nie, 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 nie. Tylko po prostu, no najechało mi, no. <laughs> Ogólnie preferuję ją używać na noc, ze względu na to, że jest słodziutka. I teraz zrobimy sobie analizę składu. Krótko, zwięźle na temat. Tutaj naprawdę, kochani, nie ma czego analizować. Mamy wodę, mamy glicerynę, mamy gliceryl stearate, jednocześnie emolient, jak i emulgator, który nam łączy fazę wodno-olejową. Kaprik trigliceryd, który odbudowuje barierę hydrolipidową, cetylalkohol, który jest bardzo dobrym składnikiem. <laughs> Zaciąłem, przez to żarłem. Cetylalkohol, bardzo dobry składnik aktywny. Propolis, który wykazuje działanie przeciwzapalne, przeciwłojotokowe, regulujące, łagodzące, odbudowujące barierę hydrolipidową, zapobiegające przed transepidermalną utratą wody z naskórka, także no działanie jest, tak? I w ogóle patrzę, że mi się jeżyk robi na głowie. <laughs> Także fajnie. Polisorbat 20, bezpieczny regulator konsystencjotwórczy, biorący czynny udział w tworzeniu konsystencji produktu. Później mamy gliceryl laurat, emolient, jak najbardziej, tokoferol, witaminka E, witaminka młodości, antyoksydant, linoleic acid. Jest to składnik, który bardzo silnie wpływa na barierę hydrolipidową, na łagodzenie podrażnień, zaczerwienień, rumienia, jak i również bardzo mocno nawadnia skórę. Także jak najbardziej. Retinyl palmitate, najsłabsza forma witaminy A, palmitynian retinylu, która nigdy nie działała, nie działa i działać nie będzie jak retinol. Jej zastosowanie tutaj wzmacnia działanie propolisu, kompleksu łagodzącego, ponieważ palmitynian retinylu przyczynia się również do łagodzenia podrażnień i do przyspieszenia regeneracji skóry.
Później po palmitynianie retinylu w składzie mamy alantoinę i pantenol, humektanty, które bardzo silnie łagodzą podrażnienia, zaczerwienienia i rumień. No i fenoksyetanol, czyli nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących piersią. Skład jest fantastyczny, jak najbardziej. Jest to produkt, który pachnie typowo propolisem. Można go łączyć w jednej rutynie pielęgnacyjnej z peptydem miedziowym, z ceramidami, z lipidami, ze wszystkimi peptydami. Jak najbardziej. Nie ma żadnego problemu. Produkt jest dla każdego typu skóry. Niezależnie od tego, czy ty masz skórę łojotokową, tłustą, przetłuszczającą się, odwodnioną, naczynkową, atopową, ten produkt jest dla Ciebie, ok, w gwoli ścisłości, tylko nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących i preferuję go bardziej używać na noc. Także skóra tak po nim wygląda, naprawdę nie jest przetłuszczona, nie jest zatłuszczona, nie ma olei na skórze. Jest taki aksamit wchłoniętego lekkiego balsamu, zapach typowo propolisowy. Ale jeżeli macie uczulenie na składniki pochodzenia pszczelego, musicie unikać. Unikać. Także polujcie, bo w aptekach może być taniej niż w takich sklepach jak ja kupuję, typu ekologiczny, bo tam właśnie on kosztował 24 zł. Produkt fajnie nawilża i to już nie tylko twarz, dłonie, stopy, bo ja go wszędzie daję. Fajnie nawilża, fajnie łagodzi podrażnienia, łagodzi fajne zaczerwienia, fajnie łagodzi <laughs> zaczerwienienia. Kiedy zaczerwienienia mogą być fajne? <laughs> Dzisiaj generałowa na śmiechówce, na śmiechawce. <laughs> Aczkolwiek bardzo dobry regenerator skóry. Jak najbardziej, bardzo dobry regenerator. Tylko no niestety kobiety w ciąży i matki karmiące są pozbawione wszelakich niestety praw do jego używania. Mając na względzie fenoksyetanol. No i to jest przykre. Ale produkt dostaje rekomendację, gorąco go polecam, bo naprawdę zasługuje na wyróżnienie. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. No i widzimy się w następnych filmach na moim kanale. Także trzymajcie się ciepło. Mua! Miliard buziaków Wam wysyłam. I ze szczerego serca bardzo, ale to przebardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, no i dotrwaliście do końca tego filmu. Ale produkt to jest hit. Tak, tak, tak. Hit, hit, hit. Polecam go zdecydowanie. Buziak wielki, pa, pa.